Dzień dobry, przepraszam, nagrywamy podcast o dorosłości. Chciałaby Pani odpowiedzieć na kilka prostych pytań?
Ja nie.
Eee, na ile?
Dosłownie dwa pytania.
Dwa pytania? No dobrze.
E, Pana.
Speak to me in English because,
We are recording a podcast and we want to ask people some questions. Could you answer them?
yes, I'll try my best.
To i wiele więcej w dzisiejszym podcaście o dorastaniu.
A poprowadzą go dla Państwa Kuba Śmiałek.
I Hania Ignatowicz.
Zapraszamy do wysłuchania.
Więc, czym dla Ciebie jest dorosłość?
Uważam, że dorosłość jest czymś fajnym. Daje dużo możliwości i praw, lecz niesie za sobą również ogrom obowiązków, które niekiedy mogą przygnieść młodego dorosłego. Generalnie młodzi coraz później wyprowadzają się z domu rodzinnego i co za tym idzie, coraz później się uniezależniają, niż to miało miejsce na przykład kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu. Czy masz może pomysł, co jest tego przyczyną i dlaczego się tak dzieje?
Według mnie z jednej strony mamy teraz więcej możliwości. Jest więcej kierunków rozwoju, mamy możliwość wyjechania za granicę. Jest także dostęp do internetu, także wiedza jest praktycznie na wyciągnięcie ręki. Z drugiej strony jednak młodzi mierzą się z bardzo konkurencyjnym rynkiem pracy. Wiele kierunków nie jest do końca dostosowana do aktualnych realiów rynku, dlatego ludzie nie mogą sobie znaleźć pracy. Młodym dorosłym utrudnia też znacznie fakt, że koszty utrzymania stale rosną. Przez to wielu młodym dorosłość może wydawać się straszna.
Dobrze, a więc Haniu, jako że jesteś w klasie maturalnej i niedługo będziesz wchodziła w świat dorosłych, to jak ty wyobrażasz sobie ten nowy, czasami straszny etap w życiu?
Na pewno jest to moment wielu zmian oraz takiej niepewności z tym związanej, czasami wręcz strachu, ale jest też na pewno ekscytacja wszystkimi nowymi możliwościami.
A teraz zapytajmy się warszawiaków, co oni myślą na temat dorosłości.
Nie. Dzień dobry, przepraszam, nagrywamy podcast o dorosłości. Chciałaby Pani odpowiedzieć na kilka prostych pytań?
Ja nie.
Eee, na ile?
Dosłownie dwa pytania.
Dwa pytania? No dobrze.
E, jak wyobrażała Pani sobie dorosłość? Czy była straszna, ekscytująca?
Eee, no, kiedy byłam dzieckiem, no to było ekscytujące, no bo można sobie kupować wszystko, co chcesz. Eee, No. I kiedyś myślałam, że jak dostajesz pensję, no tam powiedzmy pięć tysięcy, no to mam pięć tysięcy, <laughs> bo oczywiście nie myślałeś o tym, że trzeba zapłacić za czynsz, że kupić jedzenie, no.
Mhm.
E, więc to tak, kiedy byłam dzieckiem, to było ekscytujące.
A rozczarowała się Pani dorosłością, czy, yy, czy jednak była trochę tak, jak sobie Pani wyobrażała?
Mm, nie rozczarowałam się, ale nie była taka, jak sobie wyobrażałam. E, w ogóle tak naprawdę nie czuję się dorosłą. Żyję w dorosłym świecie. Ale no czuję się, jakbym była po prostu dzieckiem, tylko musiałam podejmować takie może trudniejsze decyzje, nie tam jaką zabawkę kupić, tylko e, co kupić sobie na kolację.
Chciałaby pani wrócić do tych czasów, gdy była pani młodsza?
E, no raczej nie, podoba mi się to, że jestem dorosła.
Jako dziecko, jak wyobrażała sobie Pani dorosłość? Czy była straszna?
Nie, wyobrażałam sobie, że dorosłość będzie super, że będę miała dużo wolności i będę mogła robić, co chcę.
Czy ciekawa?
Tak sobie wyobrażałam dorosłość.
A tak się okazało?
Eee, mniej więcej. <laughs> Raczej mniej niż więcej. Zdecydowanie tej wolności jednak jest więcej, jak jesteśmy dziećmi, z, z mojej perspektywy przynajmniej.
Tak? I uważa Pani, że dorosłość jest, jest cięższa niż młodość, czy, czy tak porówno?
To zależy, nie mogę tego, nie mogę powiedzieć. To nie jest takie zero-jedynkowe i czarno-białe jak dla mnie, więc jest, bywa ciężko, ale bywa też, yy, bywa też super, bo niesie dużo satysfakcji ze sprawczości, <laughs> z życia po swojemu, jeśli się da, także nie wiem, trudno mi jest odpowiedzieć tak na to pytanie jednoznacznie.
Mhm. Mhm. Dobrze, dziękujemy. A może pan na...
Speak to me in English because
We are recording a podcast and we want to ask people some questions.
Nagrywamy podcast i chcielibyśmy zadać ludziom kilka pytań.
Could you answer them?
I'll try my best.
Postaram się.
Uh, as a child, how did you imagine adulthood?
Jako dziecko, jak wyobrażał pan sobie dorosłość?
Uh, how it would be?
<laughs> It's a very interesting question. Um, I don't think I actually imagined it for a moment.
Właściwie nie sądzę, żebym kiedykolwiek się nad tym zastanawiał.
Just developed into being an adult.
Po prostu stałem się dorosłym.
Uh, did it turn out scary or fun, or did you...
Okazała się straszna czy fajna?
Fun, very much fun, yes.
Okay, so you think uh, your young uh, years was better, or now you like, uh, what time of life is better?
Który moment w życiu jest lepszy? Młode lata czy teraz?
Oh, that's a very... Now, it's excellent, but it's all been
No.
Teraz jest świetnie, ale całe życie było równie wspaniale.
excellent. Yes.
Um, so, uh, when you were younger, did you thought uh, it would be scary to grow up?
Gdy był pan młodszy, myślał pan, że dorastanie jest straszne?
I didn't, don't think I ever thought about it. I just
Okay.
Nie sądzę, żebym kiedykolwiek o
grew up.
Um,
tym myślał. Po prostu dorosłem.
Do you think now it's uh, worse for young people
Czy myśli pan, że teraz młodym ludziom jest ciężej wejść w być dorosłość niż to było kiedyś?
I, I think probably it is a bit, yes, because the world has become a bit uncertain now compared with when I was very small.
Myślę, że chyba tak.
There was stability then, but now, politically speaking, I think the world's in a mess.
Świat stał się nieco niepewny w porównaniu z czasami, kiedy byłem bardzo młody. Wtedy była stabilność, ale teraz, z politycznego punktu widzenia, świat jest
Okay, uh, thank you very much.
No, that's fine.
trochę w bałaganie.
I hope that's useful. <laughs>
Okay, it's very useful. Thank you so
Thank you.
Thank you.
much.
Bye bye.
To jak wyobrażacie sobie dorosłość? Myślicie, że będzie lepsza od młodości, gorsza?
No na pewno pod niektórymi względami będzie lepsza, ale też gorsza.
A czego się boicie?
No, że trzeba będzie dużo jakby spraw załatwiać, a nie za wszystko rodzice i no, no.
Konsekwencje
A jakie według was są takie największe plusy dorosłości?
takie odpowiadanie samego, samemu za siebie i że to sami za, za siebie decydujemy.
Okej.
To też jest plus.
Yy, a co według was oznacza być tym dorosłym?
No odpowiedz teraz ty.
Nie wiem.
A myślicie, że będzie wam ciężej? Czy teraz jest y, ciężej niż, niż potem?
No, ciężej będzie na pewno pod innymi względami niż teraz. Tak.
A macie jakieś cele, marzenia, które myślicie, że wam się wtedy uda spełnić?
I teraz.
Nie wiem.
Albo czegoś się nie możecie doczekać?
Nie wiem, na przykład jak się jest dorosły, no to na przykład, nie wiem, do jakiegoś muzeum czy coś, to trzeba z jakąś osobą dorosłą albo gdzieś, a tak to to nie trzeba się kogoś pytać, tylko można z kimś pójść.
Czyli ta samodzielność taka najważniejsza.
No. No też, ale właśnie, bo na przykład gdzieś trzeba z, z opiekunem, po właśnie jak jest dorosły, no i wtedy na przykład nie możemy iść, bo ktoś nie ma czasu czy coś, to wtedy będzie można.
I brakuje wam teraz tego, że nie możecie po prostu samodzielnie gdzieś pójść, tylko trzeba od kogoś być zależnym.
No trochę.
Dobrze, bardzo wam dziękujemy.
Dziękujemy. A powiedzcie, czy z jakiej jesteście drużyny?
Ro- Rosa.
Rosy.
A ile macie lat?
Okej, super.
Y, trzynaście.
czternaście.
Dobrze.
Dobra, dziękujemy.
Dziękujemy.
Czuwaj. Dorotko?
Tak.
<clears throat> Mogę ci, mogę ci zadać kilka pytań?
Tak.
Okej, to siadasz ze mną? Pytanie numer jeden. Jak myślisz, jak to będzie wyglądać, jak będziesz już duża?
Będę miała dziecko i e, będę pracować jako aktorka.
Wow, a chciałabyś już być duża?
Tak.
A myślisz, że jest fajniej być dużym niż być małym?
Nie.
<laughs> Czyli fajnie jest być małym.
Tak.
I co jeszcze będziesz robić, jak będziesz dorosła?
Pracować.
Tak? I będziesz sama mieszkać?
Nie.
To z kim?
Z Kubą.
Kuba będzie twoim mężem, tak?
Tak.
Super. No dobra. Co cię zaskoczyło w tej sondzie?
Hmm, chyba najbardziej zaskoczyło mnie to, że niektórzy wcale nie czują się dorośli. Żyją pośród dorosłych, w świecie zbudowanym przez dorosłych, ale tak naprawdę w głębi duszy zbytnio się nimi nie czują. Myślę, że dlatego warto się zastanowić, czym w ogóle jest ta dorosłość.
Tak, bo trochę przyjęliśmy takie myślenie, że dorośli to już są tylko tacy smutni i poważni i zostaje im tylko praca i płacenie podatków. A tak naprawdę to się nie wyklucza ze sobą. Można być dorosłym i odpowiedzialnym, ale mieć w sobie tą dziecięcą radość i ciekawość świata. Dorosłość to jest taki moment, w którym po prostu wiesz, że sam musisz ogarnąć swoje sprawy, że nie ma przy tobie rodziców, którzy ci we wszystkim pomogą i po prostu zamiast użalać się nad swoimi problemami, to wiesz, że musisz je ogarnąć i sam bierzesz odpowiedzialność za siebie i swoje sprawy.
Myślę również, że młodzi nie powinni aż tak bać się tej dorosłości, bo tak jak to nam powiedzieli nasi wcześniejsi rozmówcy i też jak ja sądzę, my ją tak troszeczkę demonizujemy. Postrzegamy ją jako coś strasznego, nie wiadomo jak złego, a tak naprawdę gdy już w nią wchodzimy, to dowiadujemy się i odkrywamy, że ona nie jest aż taka zła, jak my ją widzimy. I z perspektywy czasu po prostu jesteśmy w stanie dorosnąć do tego, żeby stać się dorosłym.
Tym przemyśleniem zakończymy nasz dzisiejszy podcast.
Dziękujemy za wysłuchanie. Do usłyszenia.
Podcast powstał podczas warsztatów dla młodzieży, które zorganizowało Stołeczne Centrum Edukacji Kulturalnej, a poprowadziła Torba Reportera i Podcastera, czyli Katarzyna Błaszczyk i Hanna Bogoryja-Zakrzewska.